Kurier 17:30, Sławomir Sieźniewski, dzień dobry. W poniedziałek 18 kwietnia rozpocznie się konklawe, czyli wybór nowego papieża. Tak ustalili zebrani na kongregacji kardynałowie. Rzecznik Watykanu Joaquín Navarro Valls zapowiedział również, że jutro zostanie ujawniony testament Jana Pawła II.
Rzecznik Watykanu unikał odpowiedzi na temat treści testamentu. Ujawnił natomiast, że jest to znacznie dłuższy dokument niż sugerowano w ostatnich dniach. Jak poinformował, testament Jana Pawła II najpierw przeczytali kardynałowie i dopiero jutro rano po dokładnym przetłumaczeniu zostanie ogłoszony w dwóch językach.
Come estensione io penso che sono
Testament ma około 15 stron, jest napisany w różnych momentach pontyfikatu.
una quindicina di
Czasami jest to jeden paragraf o długości kilku linijek, czasami to pół strony.
curiosità, più che per curiosità, ho voluto vedere, è un testamento scritto in diversi momenti.
Pierwszy wpis pochodzi z 1979 roku.
Wiadomo także, że pozostała nieukończona encyklika o miłości, która także jest nieoficjalnym testamentem Ojca Świętego. W wielu jednak pismach już od dawna można odczytywać przesłanie testament skierowane do nas. Ostatnią książkę, Pamięć i Tożsamość, kończą słowa. Całe to cierpienie jest w świecie również po to, by wyzwolić w nas miłość, ów hojny i bezinteresowny dar z własnego ja na rzecz tych, których dotyka cierpienie. W miłości, która ma swoje źródło w sercu Chrystusa, jest nadzieja na przyszłość świata.
W Warszawie na uroczystym zgromadzeniu posłów i senatorów uczczono pamięć Jana Pawła II. Parlamentarzyści przyjęli akt oddania hołdu pamięci Ojca Świętego.
W tej szczególnej chwili jaskrawo widać, jak dalecy jesteśmy wszyscy od wzorca, jak miałkie i bezsensowne są nasze codzienne spory. Dzisiejsze wspólne posiedzenie Sejmu i Senatu poświęcone pamięci Jana Pawła II będzie miało ograniczone znaczenie, jeżeli nie skłoni wszystkich tu obecnych do głębokiego i szczerego zastanowienia się nad własnym życiem i postępowaniem. Zwłaszcza że nasze czyny i decyzje mają często istotny wpływ na los wielu ludzi. My, przedstawiciele narodu polskiego, posłowie i senatorowie Rzeczypospolitej, składamy hołd największemu autorytetowi naszych czasów, człowiekowi, który sięgając do źródeł chrześcijaństwa, uczył nas odwagi i pokory, stanowczości i wyrozumiałości, pryncypialności i otwartości, mądrości i pogody ducha.
W łódzkim kościele pod wezwaniem świętego Mateusza za niespełna pół godziny rozpocznie się msza ludzi sportu w intencji Jana Pawła II. Uczestniczyć w niej mają czynni sportowcy, dawne sławy łódzkiego sportu i kibice. Przed kościołem jest Mikołaj Madej. Dzień dobry, Mikołaju. Powiedz, kto zorganizował to spotkanie?
Dzień dobry. Spotkanie zorganizował kapelan sportu archidiecezji łódzkiej ksiądz Stanisław Danilewicz. Proszę księdza, kilka lat temu, kiedy w Łodzi gościł Ojciec Święty, łódzcy sportowcy witali go entuzjastycznie. Dzisiaj przyszło im go pożegnać.
Żegnamy Ojca Świętego, ale tak niezupełnie, bo w tym pożegnaniu ludzkim cały czas witamy Go jednak. Witamy Go w naszych sercach, w naszych umysłach. Jest On obecnym. Jest On obecnym poprzez to słowo, którym nas nauczał. Sportowców również, sportowców łódzkich także. Trudny to czas, czas pożegnania, ale wiemy, iż Ojciec Święty od nas nie odszedł i nie zostawił nas sierotami. Nikt inny chyba w historii Kościoła nie ukochał tak sportu i sportowców. Dziś gromadzimy się w kościele pod wezwaniem świętego Mateusza Ewangelisty w Łodzi. Gromadzimy się w tej sportowej rodzinie. Gromadzimy się z zawodnikami, trenerami, działaczami. Gromadzimy się z liczną rzeszą młodzieży, która też ukochała sport i szuka poprzez sport swojej nadziei w życiu. Dobrze, że jesteśmy razem. Dobrze, że potrafimy stanowić tę sportową rodzinę.
A bardzo dobrze jeszcze dodam tylko, że wzorem innych miast, Warszawy i Krakowa, kibice także w takim trudnym momencie się jednoczą. Za nami wspólnie stoją kibice zwaśnionych dotąd klubów ŁKS-u i Widzewa. I to także jest znakomita realizacja przesłania Ojca Świętego, który przecież jak nikt umiłował pokój i był przeciwny waśniom. Z Łodzi Mikołaj Madej.
Aby było tak najdłużej, jak najdłużej. Dziękuję bardzo, mówił Mikołaj Madej. Teraz z Łodzi łączymy się z Rzymem, przenosimy się do Rzymu, w którym z godziny na godzinę przebywa pielgrzymów. Jest tam Małgorzata Motyl. Dzień dobry, Małgosiu.
Małgosiu, czy mnie słyszysz?
Witam.
Witam Cię bardzo serdecznie. Ogromne kłopoty z poruszaniem się, z parkowaniem, ze znalezieniem kwatery. No jeszcze niedawno chwaliliśmy włoską organizację, ale chyba liczba pielgrzymów zaskoczyła nawet samych Włochów.
Ja nie sądzę, że liczba pielgrzymów zaskoczyła Włochów, bo tylu osób się spodziewano. A czy organizacja szwankuje? Myślę, że łagodniejsze opinie należą się tym, którzy kierują tutaj ruchem, którzy dbają o dobre samopoczucie i dosłownie o zdrowie pielgrzymów. Bo przecież nie było wcześniej takiej sytuacji, w której ci, którzy dbają tu o porządek, mieliby się sprawdzić. To ma być największy pogrzeb tego świata. Tu ma przyjechać najwięcej ludzi, którzy zdecydowali się wziąć udział w jednej ceremonii. Nie można tego było wcześniej przećwiczyć. Na pewno zdarzają się takie sytuacje, które powodują, że pielgrzymi są zdenerwowani, podirytowani, ale wszyscy mówią, że warto. Ja tylko powiem, że ta kolejka, którą tutaj widzimy na moście, który prowadzi do Via Conciliazione, nie wiem, ile ten most ma długości, to jest może 200, to jest może 300 metrów. Rozmawiałam dzisiaj z Polakami, którzy powiedzieli, że przejście tego mostu zajęło im 6 godzin. To tylko ten most. Państwo tego nie widzą. Ja mam przed oczami ulicę, która prowadzi do mostu. Po horyzont sięga ta kolejka ludzi, którzy mają nadzieję pożegnać Ojca Świętego. Około 22 ta kolejka zostanie zamknięta. Służby porządkowe będą próbowały tłumaczyć tym, którzy będą chcieli dołączyć, że już nie ma po co, że już na pewno nie zdążą, proszę się rozejść. Jak będą ludzie reagowali, tego nie wiemy. Może każdy będzie liczył na swoją prywatną szansę. Tak jak powiedziałam, na pewno jest wielu takich, dla których to są trudne chwile. Nie mają gdzie spać, nie mają gdzie się umyć, ale mimo zmęczenia i mimo tych trudności mówią, że warto. Spotkałam młodych ludzi, którzy przyjechali tutaj w podróż poślubną, planowali ją gdzie indziej, przyjechali tutaj do Rzymu, bo mówią, że to jest ich ofiara, ich trud, ich praca, którą poświęcają Ojcu Świętemu.
Te wszystkie kłopoty to rzeczywiście, tak jak mówisz, będzie nic, patrząc na to później z perspektywy czasu. Natomiast pożegnanie Ojca Świętego osobiście jest na pewno czymś wielkim, czymś, co każdy z nas chciałby dokonać właśnie tam, w Rzymie, w Watykanie osobiście. Dziękuję bardzo, mówiła Małgorzata Motyl. W Kurierze mówiliśmy i mówimy o kłopotach Polaków, którzy tak na szybko decydują się na wyjazd do Rzymu. Mówiliśmy o tym, że brakuje miejsc hotelowych, nawet tych organizowanych prowizorycznie i że wzrosły ceny.
Mimo to chętnych do uczestniczenia w ostatnim pożegnaniu papieża we Włoszech nie brakuje, jak słyszeliśmy z wypowiedzi naszej reporterki Małgorzaty Motyl. Z Dworca Wschodniego w Warszawie kilka chwil temu powinien odjechać pierwszy ze specjalnych pociągów do Rzymu. Na dworcu jest Bogdan Sawicki. Witam Cię, Bogdanie. O, pociąg jeszcze za Tobą, tak? Czy to znaczy, że są jakieś opóźnienia?
Witam Cię, Sławku, witam Państwa. Rzeczywiście ten pociąg, który miał odjechać stąd o 17:30, jeszcze stąd nie odjechał. Już podstawiono drugi, ten ma odjechać o 17:56. Nie wiem oczywiście, z jakiego powodu wynikają te opóźnienia, ale chyba nie to jest najistotniejsze. Z Warszawy, z Dworca Wschodniego odjadą cztery składy takich pociągów. Trzy pierwsze z nich, liczące od 9 do 11 wagonów, będą się składały tylko z miejsc siedzących. Czwarty, który odjedzie stąd o 20:18, ma składać się tylko z wagonów, w których będą kuszetki. Ci ludzie, ci pielgrzymi, którzy jadą na pogrzeb Jana Pawła II, ten pierwszy pociąg o 17:30 najwcześniej pojawi się w Rzymie około godziny 20:30 jutro. Natomiast pocieszająca to informacja taka, że Włosi zorganizowali ten dojazd do Rzymu jak najbliżej Watykanu. Te pociągi będą się zatrzymywać na stacji San Pietro, czyli na stacji Święty Piotr. Stamtąd nie ma bliższej drogi do Rzymu, do Watykanu, do Via Conciliazione. Proszę Państwa, pociągi nie będą się zatrzymywały na żadnych stacjach. W Zebrzydowicach miną polską granicę i stacja docelowa to Rzym. Rozmawiałem z tymi, którzy w tym pociągu są. Są młodzi ludzie, którzy mówią, że nie znają Rzymu, nie wiedzą, gdzie będą spali, że nie mają nic zorganizowanego, ale rozmawiałem też z zakonnicami, grupą zakonnic spod Warszawy, które powiedziały: proszę pana, to nie jest nic ważne, gdzie będziemy spały, co będziemy jadły. Wyjdziemy z dworca, ile nam pozwolą, tyle podejdziemy do Watykanu, będziemy się modlić, wrócimy do pociągu i z powrotem wrócimy do Polski, bo to jest najważniejsze. Tak chcemy uczcić śmierć naszego rodaka.
Jak widzimy, nie liczy się trud, nie liczą się niewygody. Na pewno w tym pociągu panuje wspaniała atmosfera. Widzimy biało-czerwone i żółte papieskie flagi. Dziękuję bardzo. Bogdan Sawicki z Dworca Wschodniego w Warszawie. Nie tylko w Rzymie, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie ludzie oddają hołd papieżowi, który zawsze niósł im miłość, wiarę, nadzieję i ukojenie.
W Chorwacji trzydniowa żałoba narodowa. Setki tysięcy ludzi oddaje hołd i żegna się z papieżem. Podczas uroczystej mszy w Zagrzebiu kardynał Josip Bozanic mówił: Dziękujemy Ci, Boże, za to, że dałeś nam żyć w czasach Jana Pawła II.
Sretna jer imamo jednog sveca
Wiemy, że On tam w niebie będzie nad nami czuwał.
samo slava Ocu.
Nie mogę pojechać na pogrzeb, ale tu będę się za niego modlił. Do księgi kondolencyjnej wpisują się przywódcy kraju, duchowieństwo i tysiące zwykłych ludzi. W żałobie pogrążonych jest ponad 5 milionów ukraińskich katolików. Przed ambasadą Włoch kolejki po wizy. Ludzie nie tracą nadziei, że zdążą jeszcze na pogrzeb Ojca Świętego. Niestety, niewielu z nas może pojechać do Rzymu. Są problemy z dostaniem wizy. Poza tym dla większości Ukraińców to zbyt kosztowne. Dzień pogrzebu papieża będzie na w większości prawosławnej Ukrainie dniem żałoby narodowej. W największym katolickim kraju Azji, na Filipinach, podczas setek mszy ludzie oddają hołd i modlą się za duszę tego, który był dla nich ojcem, okazywał miłość i dawał nadzieję. Żałoba narodowa na Sri Lance. Podczas wizyty na wyspie Jan Paweł II wzywał do pokoju i pojednania. Rozumiał nas jak nikt inny, mówią tam ludzie. Również w palestyńskim Ramallah nie zapomniano pielgrzymki Jana Pawła II w roku jubileuszu 2000 lat chrześcijaństwa. Jestem dumny, że jestem chrześcijaninem. Nie jest ich wielu w Ramallah, ale w bólu po stracie Jana Pawła II łączą się z nimi muzułmanie, których zawsze traktował jak braci. Nie wszyscy, którzy chcieliby być teraz w Rzymie, mogą tam pojechać. Ale cały świat okazuje swą wielką miłość i przywiązanie papieżowi, mówiąc, że choć odszedł, na zawsze pozostanie z nami.
Wracamy teraz do spraw krajowych, do tych wszystkich, którzy chcą wyjechać do Rzymu na pogrzeb Ojca Świętego. Polsko-czeskie i polsko-niemieckie przejścia graniczne na Dolnym Śląsku przekroczyło już kilkanaście tysięcy osób. Jak dotąd wszędzie panuje spokój, samochody są odprawiane na bieżąco. Wzmożonego ruchu pogranicznicy spodziewają się w nocy i jutro rano.
Dodatkowe pasy odpraw, zwiększona liczba funkcjonariuszy, uproszczone formy kontroli. Tak dolnośląscy pogranicznicy przygotowali się na odprawę pielgrzymów.
Jak przyjadą, to na pewno będą szybko i sprawnie odprawieni.
Na drugim co do wielkości przejściu granicznym z Czechami, w Kudowie Słonem, przed południem odprawiano głównie autokary z północnej i centralnej Polski. Stąd jadą przez Pragę. Drugi kierunek pielgrzymowania prowadzi przez Niemcy. Granicę trzeba przekroczyć w Jędrzychowicach.
Lepsza droga jest. Wydaje mi się, że nie będzie takiego tłoku akurat przez Niemcy.
Od granicy pielgrzymi mają przed sobą jeszcze około 20 godzin podróży.
Po prostu wsiadłam, spakowałam się w godzinę i jadę i nawet nie jestem zmęczona. I jest wszystko dobrze.
Większość samochodów zapakowana po same dachy.
Teściowa opakowała nas dokładnie, więc wszystko jest. Jedzenie, napoje.
Jesteśmy przygotowani, rodzice byli, właściwie wylatują w tej chwili z Rzymu. Ostrzegli nas, co potrzeba zabrać ze sobą. Trzeba wodę, jedzenie, takie rzeczy.
Mogą być problemy z noclegiem, mamy namioty, śpiwór. Jak się uda, tak będziemy mieszkać.
Pogranicznicy przypominają, że nie trzeba ze sobą zabierać paszportów. Do przekroczenia granic wystarczy dowód osobisty.
Podróż jest bardzo długa, to 1800 kilometrów, ale warto, warto dotrzeć do Rzymu. Ci wszyscy, którzy dopiero teraz wyjeżdżają, z całą pewnością nie zdążą dojechać na to, by pożegnać się z papieżem. Trafią z całą pewnością dopiero na pogrzeb, bo jak informowała reporterka Kuriera Małgorzata Motyl, około godziny 22 zostanie zamknięta kolejka wszystkich tych, którzy czekają, tak jak widzimy na tych zdjęciach, na wejście do Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie. W bazylice właśnie wystawione zostało na ostatnie pożegnanie z mieszkańcami świata ciało Jana Pawła II, papieża Polaka, Jana Pawła II Wielkiego, jak mówią i określają papieża niektóre media. Tu przez cały czas stoją ludzie. Jedni z moich znajomych trafili przed oblicze Ojca Świętego dopiero o 10 rano, mimo że stanęli w kolejce o 8 wieczorem. Wszyscy donoszą nam, że w kolejce czekać trzeba przynajmniej 12 godzin, a po tych komunikatach, że około 22 ta kolejka zostanie zamknięta, z całą pewnością ona się jeszcze bardziej wydłuży. Wszyscy ci, którzy nie mogli się zdecydować na to, aby w niej stanąć, z całą pewnością teraz tę decyzję podejmą szybciej. Ta długa kolejka ma kilka kilometrów, ciągnie się ulicami Rzymu. Wszyscy ludzie chcą po raz ostatni spotkać, po raz ostatni pożegnać się z papieżem Janem Pawłem II. Kończymy kurier, to wszystko teraz. Do zobaczenia.